Jesteśmy drugi raz razem na rybach, tak Bartusiu?
Tak.
I dzisiaj co złapaliśmy?
Upleję łowię leszcze i płocie.
No to wyciągamy. Zobaczymy co tam. Proszę bardzo. I znowu udany połów.
Łąb jeden.
Zobaczmy co tu jest. Pięknie.
Gdzie ten lesz?
Mały leszczyk. Bartuś złapał małego leszczyka. Teraz zobaczymy. To jest tu. Tu jest. Nie, czekaj. Mały leszczyk. Jest i tu. Tu jest.
To jest łąb.
To jest krąg. Tu.
Tak, to jest.
Tu jest mały leszczyk. I oczywiście jeszcze Bartek złapał płotkę.
Co ona jest?
Ona się to jest mistrzyni kamuflażu chyba, bo nie możemy jej znaleźć.
No to ja widziałam, bo ma dobre oczy.
No właśnie.
Tutaj jest.
Jest!
To nie, o, to nie.
Nie. O choroba.
O, no o choro. To mam ją.
Jest płotka.
Płotka jest.
Jest tutaj.
<laughs> Zawsze ja to ją wyciągam.
To jest płotka. No teraz Bartek wszystko wysypie do wody. Szybciutko, Bartusiu, bo mamy autobus. Weź przechyl. Tak, nie bój się, umyjemy później rączki. Tu puść. Brawo. Proszę. Ile ryb. Pomachaj, Bartuś, do kamery. I koniec.